W czwartek, czternastego września o godzinie siedemnastej w Galerii Małej Słubickiego Miejskiego Ośrodka Kultury odbył się wernisaż wystawy malarstwa Beaty Liley pod tytułem Słońce w kapeluszu.
Dzisiaj w Małej Galerii prezentujemy prace malarskie, głównie w technice akrylu, ale również znajdziemy tutaj olej na płótnie. Artystka, która, można powiedzieć, że pandemia troszeczkę ją zmotywowała, dała czas na to, aby zająć się malarstwem. Na początku, jak tu mówiłam, malowała z numerków, potem zaczęła się kształcić coraz bardziej, szukać i tu możemy to zobaczyć, że mamy w jednych pracach gładko kładzioną farbę, gdzie indziej jest struktura, ale te wszystkie prace są bardzo pozytywne, takie relaksujące. Mamy motywy, ja to określiłam, że artystka maluje to, co jej w duszy gra. I znajdziemy tu właśnie zwierzęta, piękne krajobrazy, inspiracje również innymi artystami. I te prace na pewno fajnie wpisują się, dobrze się wpisują do takiego relaksu, do takiej, ja bym nawet powiedziała coś w rodzaju art-terapii, że patrząc na te obrazy, ale też yy, mając kontakt z artystką, to się widzi tą taką pozytywną energię. I właśnie te prace są takie pozytywne i być może też zaskoczy Państwa troszeczkę rozmieszczenie tych prac. Jest bardzo dużo, całe ściany wypełnione, jest bardzo kolorowo, a jednocześnie to nie przytłacza, tylko miło się ogląda, przechodząc od jednego obrazu do drugiego. Wystawa potrwa do dwunastego października, bo potem zaczynamy już przygotowania do festiwalu Labirynt i zaraz zaczyna się montaż festiwalowych wystaw.
Ja całe życie byłam muzykiem, nadal, nadal jestem, ale jak już przestałam pracować zawodowo, to yy, właściwie to nie zastanawiałam się, co mam robić dalej, tylko jakoś tak samo to przyszło do mnie. Najpierw jakiś obrazek, który miałabym namalować i no i tak krok po kroku zaczęłam malować, ale to jest właśnie z mojej radości, radości życia, bo jestem mamą trójki dzieci, ale też mam dziesięcioro wnucząt i jest, jest po prostu z kim się bawić, jest dla kogo żyć i, i w ogóle no, takie jest życie. I chciałabym, żeby takie było radosne, więc nie mogę namalować czegoś, czego nie czuję.
Radość i miłość do życia emanująca z prac Beaty Liley sprawia, że niemal każdy, kto po obejrzeniu wystawy wychodzi z niej, czuje się, jakby uczestniczył w seansie pozytywnej terapii.